Game changing D four bug lets Eternal characters cross into season. Co? Game changing Diablo four bug lets Eternal characters cross into seasonal realm? Czy jest bug w Diablo cztery serio, że postaciami niesezonowymi jesteś w stanie wejść na sezon? Diablo four players have cracked the code to multiversal travel. A new glitch that involves unplugging your internet mid-game is allowing the community to migrate eternal characters into seasonal realm. Co? W Diablo cztery jest bug, który złamał kod, który za pomocą glitcha, który jest połączony z wyłączaniem twojego internetu w trakcie rozgrywki, pozwala ci wejść postacią niesezonową na season. Jezu, jaka ta gra musi mieć spaghetti code, jak coś takiego jest możliwe. Diablo four players caused by a bit on a hubbub, bla bla bla.
There can be no hope in this hell.
Of course the season controversy, to też jest w ogóle beka, że odpalenie nowego sezonu było związane z kontrowersjami i ludzie, ludźmi, którzy się dziwili, że na sezon będzie trzeba nową postać robić. No tu jest w ogóle zlinkowane artykuły, że gra jest martwa, że ludzie odchodzą z Diablo cztery, okej. For anyone still frustrated about seasonal characters creation, uh, though there is a glitch that may elevate into somewhat. Dobra, obczajmy to.
Hey, how's it going, everyone? Today I'm going to be showing you something quite exciting.
D four Season one items on Eternal and Exp Farm glitch.
We're going to be able to use our Eternal Realm characters in a seasonal Ethernet core. We're going to be able to ten to twenty seconds. You've automatically joined your friend, which is quite surprising. You're not supposed to be able to be in a seasonal realm yet. Here we are. If you appreciate the work, then give this video a thumbs up, and guess what?
Ale to, to, to poczekaj, to tak jakby wychodzi na to, że ta gra ma jakiś jednorazowy element autentykacji twojej postaci i w momencie, gdy odłączysz neta i go podłączysz, to ona nie wykona tego ponownie?
I also need to inform you that we're not done just yet because we need to complete the rest of this glitch, talk about some
Ale przecież to ci pozwala itemy do skrzynki wrzucać i inne takie bzdury.
things that you should not do, and you're going to see a seasonal quest that's going to pretty much be from the beginning. We're going to get into that quest eventually and what you should do and what you should not do. Uh, but what you see right here is you've used their teleporter. There is some good news and effect or useful at all.
Jezu.
Obviously, keep your season. For whatever reason, it's just
Jezu. I musisz się połączyć z kumplem, który ma sezonową postać i odcinasz swój internet i będziesz się w stanie zalogować na sezon swoją postacią niesezonową. I jeżeli przechodzisz pomiędzy sezonem i niesezonem, postacie przyjdą z całym ich gearem i wszystkim, co miały w plecaku.
Stary, co jest? Co jest? I możesz sprzedawać te przedmioty za golda i użyć tego golda na innych postaciach. Możesz sobie aspekty poprzenosić. Potentially the most useful application for this glitch, however, the opportunity to grind with boosted X P, one of the four season and blessing is boost. Czyli możesz na niesezonowej postaci użyć blessingów z sezonu i też mieć boost do expa. Ty rozumiecie to? Ej, tak całkowicie szczerze pytanie. Jak trzeba zepsuć kod gry, żeby dopuścić do czegoś takiego? Ja, jak to się, to się nie stało w Diablo jeden, to się nie stało w Diablo dwa, to się nie stało w Path of Exile, to się nie stało w Path of Diablo, to się nie stało w <laughs> Projekcie Diablo. Jak oni to musieli źle zrobić? To jest niesamowite. No, jak trzeba nie zrobić kodu gry, żeby coś takiego powstało? Nie, dobra, jestem w szoku. I te, to, jest, to są dwa miesiące po premierze. I to jest pierwszy sezon i już są takie problemy z tym sezonem. <laughs> Widzowie, ale dobra, to zagramy w taką grę. Jak obronią tego fanatycy Diablo, którzy i tak wszystko bronią? No dawajcie. Rezygnujemy z odpowiedzi, a mi się podoba. Jaki argument użyją? Dawajcie, czat. Szybko. To mechanika. Że nie ma to znaczenia, że to było zamierzone. I co z tego? Powiedzą, że to feature. Że kolejny sezon to naprawi. Nie ma znaczenia, bo i tak ich zbanują. Każdemu się zdarza, to dopiero pierwszy sezon. To nie psuje rozgrywki. To taki easter egg. To nisza. <laughs> Że to jest ukryta opcja dla tryhardów. <laughs> Prędzej czy później i tak byś zdobył te itemy. <laughs> Że to nic nie zmienia, bo oni sami grają, się z nikim nie ścigają. <laughs> W takich realiach żyjemy. Że dla takich smaczków w to gramy. Widzicie, jak łatwe jest wymyślić takie argumenty? Niesamowite.
Zobacz zdjęcia.
Oho! Blizzard szuka nowego projektanta sezonów do Diablo cztery. Odszedł jeden z weteranów. Oho! Ogłoszenie o pracy w studiu Blizzard poszukuje głównego projektanta sezonów dla Diablo cztery. Typ z Podlasia chyba, nie? Projektanta sezonów dla Diablo cztery. Do Diablo cztery chyba, nie?
Podlasku brzmi. Jak byście powiedzieli? Ja bym powiedział projektanta sezonów do Diablo cztery, a nie dla Diablo. Anons może wydawać się odpowiedzią na fatalne przyjęcie, z jakim spotkała się niedawno pierwsza aktualizacja. Ej, słowo anons brzmi bardzo źle, ja to muszę wygooglować. Anons to jest podanie czegoś do publicznej wiadomości, zwłaszcza ogłoszenie zamieszczone w prasie. Nie wiem, dlaczego anons mi się kojarzy zawsze z czymś towarzyskim. Anonse towarzyskie. Ale nie, sprawdziłem, to, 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 to jest dobrze. Gracze wyczekiwali interesujących nowości, a dostali mało znaczące dusze potworów oraz ogromną łatkę, którą część graczy uznała za najgorszy patch w historii gier wideo. To nie są moje słowa jak coś. Ja hejtuję mocno Diablo, ale inni też. Może i nieco na wyraz, ale z pewnością dobrze się ilustruje. Okej. Okay. Media społecznościowe zainteresowane wyjaśniają, że pierwszy opuścił stanowisko w marcu i później, miesiąc później... A! Nie mogę przeczytać. I miesiąc później dołączył do studia Magic Soup Games, więc zapewne w jego zastępstwie Blizzard chce uzupełnić zespół. Przez serwis wynika, że potrzebna jest osoba z co najmniej pięcioletnim doświadczeniem, w tym na pozycji lidera przez co najmniej dwa lata. Plusem jest zapewne fakt, że mowa o pozycji hybrydowej, kandydat może wybrać, czy odwiedzać będzie biura w Nowym Jorku, Teksasie czy Kalifornii. Nowa osoba będzie miała zapewne niewiele czasu na zaklimatyzowanie się, ponieważ drugi sezon atrakcji w Diablo cztery powinien zgodnie z planami wystartować dziś w połowie października. Tymczasem trwa ratowanie pierwszego sezonu z dużą kolejną łatką zaplanowaną na ósmego sierpnia. Aktualizacja wzmocni między innymi klasy czarodziejki i barbarzyńcy, które wcześniej zostały... Blizzard zrobił tak, słuchajcie, ja wam powiem, jak Blizzard myślał. Oni nie wiedzieli, co zrobić, więc pierwsze coś znerfili, żeby potem zrobić stream, mówiąc, że to naprawiają i to teraz buffują. Czajcie, tam cały czas się coś dzieje. Więc oni nie powiedzieli, że nic nie zrobią, bo buffują teraz to, co wcześniej znerfili, więc w grze się cały czas dzieje i jest essa i nikt im nie mówi, że nic z grą nie robią. A że nie wiedzą, co z nią zrobić, to już druga kwestia. Podobno czwartego maja już zrobione, to pewnie z sześć skonseptualizowane. Masz czasu. O czym ty gadasz, Piotrek? Względna słabość, zwłaszcza tego pierwszego archetypu, jest punktem krytyki. Pokaż ten. Pokaż... Mm, jest co wymaga Blizzard. Team name Diablo, job title Lead Season Designer. Are you an experienced uh, designing leader? Come work with us and together we'll build something exceptional. Our team of talented developers is growing. Our background are diverse, but we all share a real passion for what we do. No dobra, no to widzowie, ja, po, ja ponownie to mówię.
Gdzie są ten? Ale gdzie są wymagania? Yy, milion dolarów, nie? Milion dolarów, ja idę rok, pracuję w Blizzardzie i kurwa naprawię tą grę. To jest moja cena, no nie? To jest moja cena. Za mniej nawet nie siadam do tego gówna, bo no nie oszukujmy się, praca w Blizzardzie to jest chłopie jakbyś kurwa śmieciarką jeździł, no nie? W kanalizacji byś kurwa rury udrażniał. No to jest paplanie się w gównie. No mało kto chce to robić, a jak ktoś chce, to jak ktoś już się tym zajmuje, no to zazwyczaj chce, żeby to było odpowiednio opłacone i trochę lepiej niż zwykła inna standardowa praca. Ktoś się tym musi zajmować, no ale no każdy chce się tym zajmować za odpowiednią wyższą zapłatę, nie? Nie czwartego maja, tylko że cztery maja, że cztery sezony są już wykonane, to, to, to jest niemożliwe. Ja tam coś powiedziałem, że czwartego maja, to się pomyliłem. Dzięki, Piotrek, za sprostowanie. Tym razem nie będziesz musiał mnie sprostować w komentarzu, mnie już na żywo sprostowałeś. Nie, no to to jest niesamowite. To widzicie, Blizzard rekrutuje, widzowie. Możecie pójść i pró- próbować naprawić Diablo, nie? No ale jaki jest problem? Oni zamiast znaleźć sobie gracza, to nadal szukają kogoś, kto ma doświadczenie w byciu lead designerem w game devie. Co ci to, stary, daje? No, ich, ich zespół jest złożony z takich osób, które mają jakiś background w game devie i gra jest totalnym gównem. To może by pasowało wyciągnąć wnioski z tego, że ty, może byśmy zatrudnili jakichś graczy, nie? Co tutaj może pójść nie tak? Dlaczego nasze gry są totalnie do dupy? No nie?